Widzisz.
Tak, musisz się wiele jeszcze nauczyć.
Człowiek się uczy przez całe życie.
Dokładnie.
Dobra, to gramy, tak?
Że matkę czekają w Polsce.
Witaj się, Paweł.
Już?
No.
Ja jestem Paweł.
Już.
Dobra, 3, 4. Siemanko, w kolejnym odcinku z TTT jest ze mną Bullyon, Deka,
Hej.
Cześć.
Kamil, który śpi, i Woody.
Cześć.
Siema, siema.
No i
Klasycznie.
No i zagramy.
tak.
Co ty trzymasz w ręce?
I tak. Na odmurzenie TTT.
Dobrze.
Bullyon, dlaczego trzymałeś bombę w ręce?
To niezły bullyon.
Podobało ci się?
Daj mi tę bombę, bo się pokaleczysz jeszcze.
<laughs>
Daj mi ją. Daj, oddaj proszę ładnie. O, wyrzucił, oddał ładnie, grzeczny chłopak.
Czekajcie po tej wodzie tak do góry?
Oddał, no to jest traitorem.
Kto jest detektywem?
Oddał bombę.
Skajek jest detektywem.
Kłamie.
Oddał bombę.
Jak kłamiesz?
Skajek jest detektywem.
Gdzie ją wyrzuciłeś, Bullyon? Proszę, o tu jest.
O.
<laughs>
Co mi latarnią po oczach świecicie?
6 HP mi zostało.
Ja się zgubiłem.
6 HP? Schodź tam. Chodź w dół. Bullyon. Chodź.
Wyrzuciłem ją.
O, no
Podniosłeś?
Obserwuję was z daleka.
wiem. Chodź, porozmawiamy. Chodź. Chodź.
Może trochę w inną stronę, bo idziesz w
O, wyszedł.
Co?
stronę innej bomby.
Co byś chciał z tą bombą zrobić?
Gdzie są wszyscy?
Tak?
Tutaj jest inna bomba nad nami, dokładnie.
Tak?
Gdzie wy jesteście?
Czekaj. Trzeba iść w innym kierunku, chodź.
No nareszcie znalazłem kolegów.
Kolegów.
Bo uważaj, żeby nie spaść. <gasps> Jezus.
Dawaj, kłaść to.
Tutaj?
No.
Wy traitorzy.
Nie? To.
Coś też mi się tak zdaje, bo Deka gada coś o Bullyonie, że bullyon
O!
Ups.
traitor.
To!
Ktoś chyba spadł.
No chyba.
Jaka poza.
Co ty tu podkładasz?
Siema.
Jak tu gdzieś bomba.
Ja?
No właśnie.
Świetna runda.
Zajebista.
Całą rundę was szukałem.
Ja też. W sensie, ja znalazłem Deka i
Ty byłeś traitorem?
No?
tego.
Wcześniej bombę sobie podłożyłem.
Ja znalazłem Dekę i Bulliona, ale mówię, nie będę na razie ich zabijał. No bo, wiesz, gadać co mogą, nie?
A no.
No dzięki.
Bullyon, co, powtórka znowu? <laughs> Jakbyś nie padł, to by było śmiesznie nawet. <laughs>
Dobra, Skajek i Woody traitorze, zabijajcie.
Już byłem traitorem, ej.
Od razu tak wiesz, a spoko.
Dwa razy z rzędu to rzadkie prawdopodobnie.
<laughs> No to niezłe wiedzenie.
Skajek do mnie mierzy, panowie.
Ja myślę, że to
No
Boję się.
Kam jest traitorem, bo chce z winy zwalić na mnie.
jak zawsze. Jak zawsze. Kamil jak zawsze.
Ej, Skajek,
Jak to dziwnie mierzy.
No dokładnie.
Co?
chodź ci coś pokażę.
Coś mi pokażesz? Dobra.
No, patrz.
Ale tako? A gdzie jesteś?
No, chodź. Tu, za tobą, z tyłu.
Kamil!
Chodź. Ale Kamilowi też mogę pokazać.
Innocent.
A gdzie wy jesteście w tej wieży?
Jednak.
Czekaj. Chodź, Kamil.
Kamil nie żyje.
Woody, chodź też. Woody.
O, dobra, widzę cię, Deka, widzę.
Nie, bo ty jesteś traitorem.
No nic ci nie zrobię, chodź ci coś pokażę tylko.
<laughs> Nie chcę, żeś mi pokazywał.
Nie strzelaj do mnie. Ja też do ciebie nie będę strzelał.
No chodź, ja też jestem z deką przecież. Za Kamil
Bullyon.
To są traitorzy.
pewnie. A gdzie Kamil? A gdzie Kamil?
Bullyon, ty żyjesz?
A. Bullyon? Bullyon, gdzie jesteś?
Bullyon detektyw, więc pewnie żyje. Chodźcie, bo mam coś ci pokazać.
Ta, ty masz tam dżihad bombę.
Nie. Obiecuję, że nie wysadzę dżihad bomby.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Pa, Woody, pa. Tutaj, tu.
O.
Dobra. Wejdź tam. Co ci się stało, Woody? Woody, nie strzelaj do mnie!
To niezły Woody.
Gdzie ten Woody?
Nie wiem. Gdzieś po las.
To ja już znam to swoje skajek gdzieś po las. Ja już znam.
<laughs> Ale to nie jest to, co poprzednio.
To jest dokładnie to samo.
Nie. A co ty, gdzie ty tą bombę chcesz podłożyć, co? Gdzie? Co do mnie strzelasz?
Mogłeś mi trochę więcej ammo zostawić, Mario.
Ja, no co?
Gdzie sobie poszedł? Skajek. Skajek, jakoś spokojnie dzisiaj leżysz. Patrz, jak spokojnie leży.
O, ej, o dziwo. Nie wiem czemu.
Ty tam uaktywniłeś do deka tą pułapkę, to.
No.
Ja wiedziałem, że tu są jeszcze pułapki.
<laughs> A ja tak patrzę, Woody wejdź tam, Woody wchodzi. <laughs>
<laughs>
Ja tam patrzę, tam jest ciemno, ale Woody tam wchodzi, nie?
Wow, jak to wysoko.
A to tak wciąga tam ładnie.
Ładnie tak.
Ktoś się już zabija, Skajek. Skajek, czemu jesteś obity?
Bo spadłem.
Ty detektywem i tak.
Padło, słychać.
Ja myślę, że znowu jest Skajek. On takie... No nie, Skajek jest detektywem.
Ktoś strzela. Chodź strzela.
Bullyon, spokojnie.
Patrz na to, patrzcie na to.
No. Gdzie jesteś?
Trzeba uważać. No i co z tym niby? No wiem, że tak się da.
Jak w Minecrafcie.
No. <laughs> A na jakiej jesteśmy mapie?
No.
Dobra, znalazłem M-kę.
Co to za bomba tutaj?
No czy... Gdzie?
Gdzie?
Nie, Bullyon, dlaczego przyszedłeś obok tej bomby i nic nie zrobiłeś z nią?
Woody'ego tu spotkałem. Aha!
Ciągnij kabel tutaj, ciągnij
Gdzie?
Woody tu był.
kabel. Woody tu był?
Nie, ja nie byłem! Co wy?
Woody, gdzie uciekasz? Dawaj tutaj.
Nie, co?
Jak już jest po tobie, gościu.
Gdzie? Gdzie Woody?
Ja już cię mam. Dawaj Woody'ego, tutaj był gdzieś, no. A ty, Kamil, jesteś razem z nim.
Tu?
Bo ty trolujesz.
Nie podchodźcie tam, nie, tam jest bomba.
Gdzie jest bomba?
Jesteś, Kamil, razem z nim, ja ci nie ufam.
Dobrze wiesz, Kamil, gdzie jest bomba.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
Gdzie jest nasz detektyw w ogóle?
Detektyw chyba nie żyje. Bo Skajek był detektywem.
Nigdzie mnie nie znajdziecie, chłopacy.
Nigdzie się nie znajdziemy?
O!
Bullyon?
Żyje.
Nie wiem, komu mogę zaufać.
Ja nie widziałem tej bomby, tak bym strzelał od razu do Woody'ego.
Woody! Dobra, Woody leży. Traitor.
Skajek, żyjesz?
Skajek nie żyje. To jeszcze nie znalazłem jego ciała, ale nie żyje.
Jego ciała nie widziałem.
Ale się nie odzywa, a był detektywem, a tak to by się odezwał. Logiczne, tak?
Jest tam obok siebie Mario.
To dobrze wiesz, że nie żyje.
Mario jest tam.
A się kampił, nie?
<laughs>
<laughs> Się kampił grzybek mały.
Tak mnie korciło, żeby powiedzieć, że Woody i Kamil są traitorami, nie?
Nie można tak mówić.
No nie można, nie
No nie
Na tym
powiedziałem.
odezwał się, no i dobrze.
polega.
Nic nie powiedziałem, ale tak mnie korciło, nie?
Tak? Padłem z for... O, jestem detektywem, dobra. Stawcie się tu w rządku, będę strzelał po kolei.
O, jestem innocentem.
O, jestem innocentem.
Dlaczego tak?
Dobra.
Panie Damianie, nie wierzę panu.
Proszę.
Będę szczery.
Możesz mnie zabić.
Mogę ci zabić?
Zabić.
Nie zabij, proszę.
Ale najpierw bym prosił i świadków. Jeszcze nie będę nikogo zabijał. Ja dzisiaj pokojowo nastawiony.
Nie no, już obiecałeś, ej.
<laughs> Bullyon chce umrzeć.
Kamil.
Nie, nie!
<laughs> Niech krew się przeleje.
Zostawcie mnie!
Dlaczego mi to robisz?
Zostawcie mnie.
Ajoje.
Jak on skoczył?
Kaj, co tam robisz?
To i ile ma HP?
0.
Bullyon traitor!
Dobra, przepraszam.
Ja?
Może ty
Bullyon?
Bullyon.
jesteś traitorem.
Bullyon! Zaraz cię zabiję, jak ty się traitor.
Jaki debil!
Kurwa.
Mówiłem, że przepraszam.
Jaki debil!
Przestałem strzelać. To był mój gest na zgodę. Przez zaprzestanie ostrzału. Na 5 HP twoje.
No.
Skajek popłynął.
A ja spadłem poza mapę, nie?
Bullyon, ty debilu.
Niezły.
Tylko zacząłeś do mnie strzelać, powiedz mi.
Ta mapa była za mała dla mnie.
Przeprosiłem.
No i co?
Kaj za gruby jesteś.
Ale tak szczerze mówiąc, to też myślałem, żeby zacząć strzelać do ciebie, bo tak myślę,
Bo ja chciałem uciec od tej bomby.
No właśnie, to było takie napięcie.
ja jestem innocent, nie?
Takie napięcie było, nie wytrzymałem.
Ja jestem innocent.
I wybuchłeś.
Ty na mnie, ja na ciebie.
I wybuchłeś. Ja wiem, że ja tak działam na ciebie, Bullyon.
Może zróbmy jakiś konkurs, dawno nie było konkursów.
Oh yeah.
Konkurs?
No.
Ja jestem w podziemiach aktualnie.
Ładne.
To nie dobrze, to innym razem.
No, bomby podkładasz pewnie.
Skąd wiedziałeś?
Skajek?
To?
Zawsze marzyłem o tym, żeby podłożyć.
To ja? Gdzie ja?
Patrz, co się dzieje, jak na dynie staniesz, patrz.
Ej!
Wybucha. Wiem o tym.
Nie.
Tak.
Nie wybucha, patrz. Skacz.
Na pewno nie.
Ej! Śmieszna sytuacja, muszę wam powiedzieć.
Tak? Dlaczego?
Bo znalazłem camper spota na tej mapie, <laughs> gdzie jest nawet napisane You found a camper spot, ale ktoś tam był pierwszy <laughs> i Rebeka.
Aha.
A, to niezła beka.
Pokażę wam go potem.
Porn? Celar? Porn celar.
Czy wszyscy żyją?
Tak?
Tak, ja żyję.
Tak.
No nie, Skajek! Aj.
Co to za...
<laughs> Chyba poznasz po tych dźwiękach, kto umarł.
Tylko się nie wystrasz, Woody. Stoję za tobą.
Ktoś tu jest was traitorem.
Ja nie. Ja już bym cię mógł dawno zabić.
Ja już bym cię z pleców zabił, jak cię
No ja...
Ja też bym cię Kamil z pleców zabił.
zobaczyłem.
Ja bym każdego zabił.
No, ale jesteś detektywem. Ja myślę, że to jest Damian.
Nie, ja nie. Ja nie. Ja jestem niewinny.
A Bullyon?
Ja ci mogę wrzucić broń, jak mi nie wiesz.
Ale też ci mogę wyrzucić broń, ale tego nie
No jestem
Bullyon,
zrobię dla własnego
traitorem.
żyjesz? Jak on jest traitorem.
bezpieczeństwa.
No jestem traitorem.
Jak oni dwójka może są traitorami, nie wiem.
No a Skajek gdzie jest? Tak się zapytam.
A jak zabił Bullyon pewnie.
Tylko jak żyję. Jest traitorem pewnie.
Tu leży Skajek!
Gdzie?
To nie ja.
Słaniać mnie! Innocent Skajek!
Bullyon.
Kamil.
Bombę słyszę!
Kamil zabił.
Zostaw mnie, to był Kamil. Gdzie Kamil?
Woody?
Tak?
Żyjesz?
Tak. Bullyon poszedł na wieżę.
Zabiłem Kamila. Zabiłem Kamila.
Był traitorem?
Tak.
Tak myślałem.
Na którą wieżę?
Tą z drabiną.
Tą główną, dobra. Jestem w ciężkiej sytuacji, ale zagraj... O, dobrze.
To jednak Bullyon Kamil. Bullyon na pewno był. A Kamil nie wiedziałem.
Jak ma znowu epilepsję.
No ja zawsze tam mam tą epilepsję.
Czemu?
Nie wiem.
Ja źle to ciało zrzuciłem. Myślałem, że do otchłani spadło.
Ty masz jakieś zbagowane chyba.
Ej, powiem wam tak.
No.
Poka, kampę.
Chodźcie na sam środek.
Czekaj, muszę zejść jakoś.
Nigdzie nie idę z tobą, jesteś traitorem podłym.
Jestem detektywem, gościu.
Jest detektywem.
Ale jesteś detektywem w ciele
Chodźcie,
Idę do was.
traitora.
chodźcie, chodźcie.
<laughs>
Muszę wam coś pokazać. Tylko proszę się nie wysadzać. To jest moja jedna prośba.
Jaka bomba? Gdzie oni są?
Chcę wam coś pokazać.
Ale strzelać do siebie możemy.
Coś ciekawego. Patrz, idziesz tutaj, nie? I patrz, bullyon. Patrz, wchodzisz tu, nie? I kucasz i tutaj.
Co wy tam?
Wali ktoś do mnie.
Strzelamy do każdego, kto tutaj wejdzie.
Idę stąd, nie bawię się w tę grę.
Tak wy chyba se żartujecie.
Walił do mnie Woody.
O nie!
Tak, jak ja ostatni wlazłem.
<laughs> Nie! Woody!
Fajna miejscowa, nie, bullyon? <laughs>
No, będziemy czekać.
Gdzie oni poszli?
Idź pierwszy, bo mam mało HP.
Nie wiem.
To ty!
Co ty robisz? Skajek strzela.
A jakbyś go chociaż zabił.
Elegancko.
Z tego maka ja nie umiem strzelać, kurde, nie było innej broni.
Ty i ja, bullyon. Ty i ja.
<laughs>
Ale chociaż cię taka zabiłem, nie?
Nie.
Tak.
Nie, nie zabiłeś.
Zabiłem.
Nie,
Nie?
Nie, nie zabijesz go.
nie zabiłeś mnie.
Ja pierdolę, myślałem, że nie żyjesz.
Przecież ja ciebie zabiłem, gościu.
No dobra, ale myślałem, że ząb za ząb poszło.
Właśnie tak.
Tak, jakbyś tam nie wchodził, ja bym dżihad bombę wtedy zrobił.
Dobra. Trzeba w tym mieście wprowadzić jakieś prawo.
Tak.
Tak o?
Prawo Hammurabiego proponuję.
Dobra.
Skajek z prawą.
Hashtag Sky.
Tak, Skajek.
Hashtag
Jest deka.
Tutaj detektywem jestem.
O.
O, już chciałeś na mnie winę zrzucić.
No tak, no bo myślałem, że bombki jakieś.
A.
Kto strzela?
Idzie stąd strzelić? Idzie stąd strzelić?
Nie wiem, kto strzela.
Skoczyć?
To szelo.
Chyba nie.
Nie wiem, kto strzela. Ktoś nie żyje?
Gdzie?
Woody?
Ja żyję. Ja jestem z bulionem cały czas.
Aj.
Żyję.
Ała. To wybuchło.
Jak padnę, to Woody Skajek traitorzy.
Taka detektyw. Znaczy, wszyscy żyją.
Cicha bomb. 3, 2, 1.
Tak.
Dobra, kto się odważy?
Skajek mierzy do mnie.
No to ja do wszystkich mierzę i zawsze w sumie, więc...
Kto się odważy?
Nikogo nie zabiję. Czemu we mnie mierzysz?
Odważysz się?
Co ty?
Czekam, aż z bombę wyciągniesz.
Szalałeś?
To właśnie oni czekają, aż bombę wyciągną.
A, jak ja mi nie działa te, to jak mam wyciągnąć? Skajek jest.
Oni bombę wyciągną zaraz, deka.
Ja czuję, że Skajek.
Kamil traitor, Kamil traitor.
Nie zdążyłem nawet oddać strzału. Deka poszedł.
Ten mnie zblokował. No.
Jak poleciałem.
Nie trafiłem <laughs> w niego z tego launchera.
Ja detektyw.
Jakiś jest preparing, ty.
To jak ja Rutkowski jestem. Normalnie.
Ja będę, albo Skajek.
Gościu.
O!
No co wy?
Skajek traitor. <laughs>
Serio?
Zakład?
I ty też pewnie. O, a jednak nie. <laughs> Przepraszam. Bullyon traitor.
No brawo, Kamil, brawo, naprawdę zaklaskam ci teraz.
<laughs> Przepraszam.
Ty jesteś mistrzem dedukcji, kurde, jednak.
U góry jest.
Damian.
<laughs> Jak tyś mnie widział? Jak ja ciebie nawet nie widziałem z góry. Tego modelu w ogóle nie widać. Kamil, dobre miejsce.
No. Tak?
No.
Chyba nie.
Tu do ściany musisz wejść.
Nie. Której?
No. Nie, w dół. Na sam dół.
No i?
Innej. Nie. W samym dole.
Tu, tak?
No, ale musisz kucnąć.
Dobra.
Jesteś tam?
To nie jest.
Ale on wie, gdzie ty jesteś.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
On wie, gdzie ty jesteś.
Nie wiem, bo strollowaliśmy go.
Ale było,
<laughs>
Nie mogę.
ale było blisko.
Tam ptaka stawiałem.
Tam zabija, to nie.
No, Kamil jeszcze nie wiedział, kto jest kim, a już zabijał, nie?
No ciebie to dobrze za.
<laughs> Ale jakoś nie.
Ale tak naprawdę to nie wiedział.
Widziałem, bo dziwnie celowałeś do mnie.
Ej, mam do was konkurs. Z racji, że jestem detektywem, mam do was konkurs.
Wyjątkowo.
Proszę tutaj do góry. Ja chyba muszę w ustawieniach zmienić to.
Gdzie do góry?
Słuchajcie. Gdzie to się zmieniało?
Ale co? O!
F3?
To
Zapraszam do góry wszystkich.
ktoś padł.
A tutaj. Tu, Woody, tutaj. Skajek tutaj. Patrzcie tutaj sobie u góry.
Ej, co? Ej, Kamil do mnie strzela!
Do mnie też strzelał.
Tam jej jest.
To jest traitor.
Jezus, spadłem.
To niezły konkurs.
Gdzie się zmienia w ustawieniach to?
F1.
Gdzie sprawdzić?
Bo ja mam pomysł na konkurs, nie?
Traitor! Kamil traitor.
Czyli bullyon.
Ja mam pomysł na konkurs.
Bullyon? A gdzie jest bullyon?
Mam zaznaczone to.
No nie wiem, gdzie jest bullyon.
Avoid being selected as detective.
Czemu tak się na mnie celowany non stop jesteś?
No bo ja coś śmierdzi mi coś, że ty ciągle ty kurde się patrzysz na mnie.
Coś mi tu nie pasuje. No po tego zabiłem jednego traitora to co? To ostatni musi być. Jak... I oni nie żyją, typie.
Kto nie żyje? Kto nie żyje?
Oni nie żyją, no.
Ale kto nie żyje? No wiedziałem, wiedziałem, dlatego się na ciebie gapiłem, gościu.
Czemu nie strzelasz?
Strzelałem, ale ja z tego nie... Ja w ogóle nie umiem w tej grze strzelać.
Mistrzowie Intrygi 2.